Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. Dzisiaj w mistrzowskiej bitwie zapraszam do obejrzenia kolegi Decha z klanu trzy X R. Prowadzi on obiekta sto czterdzieści i agresywnie rusza do przodu na Erlenbergu. Jeśli chodzi o amunicję, to trzydzieści dwie zwykłe pestki, osiemnaście goldowych, osiemnaście, tak, osiemnaście goldowych, duży zestaw naprawczy, duża gaśnica i racje bojowe. Także jedzie bardzo agresywnie do przodu i oglądałem tą bitwę wcześniej i naprawdę zrobiła na mnie całkiem niezłe wrażenie. Wynik też jest bardzo, bardzo. Jest pierwszy strzał, niestety niecelny, no i napatacza się W Z sto dwadzieścia, która miała ochotę skasować Walkera Bulldoga. Niestety już widzę, że nie będzie jej to dane, nie ma szans w starciu z obiektem sto czterdzieści i tam coś jest jeszcze po lewej, nie wiem dokładnie co. Na ten moment tysiąc damage'u, dostał typ sześćdziesiąt jeden i spokojnie Decha celuje dalej. Tutaj w zasadzie często się wjeżdża lightami, żeby spotować, a w tym momencie są tutaj um, cztery czołgi, tak? Dobrze się doliczyłem? Tak, cztery czołgi, które będą e, w sumie klepać wszystko, co się pojawi. To musi być zaskoczeniem dla przeciwnika, ponieważ takie sytuacje zdarzają się bardzo rzadko. Tutaj w obiekcie przydałaby się troszkę większa depresja, byłoby jak paziować. I wynik jeden dwa. Pojawia się niszczyciel E cztery, obrywa oczywiście, jest tysiąc trzysta damage'u, pojawia się T pięćdziesiąt siedem Heavy, które też obrywa. No i znowu E cztery będzie próbować szczęścia. No i jeszcze E siedemdziesiąt pięć wyjeżdża, tak? Wszyscy są pewni, że sobie z nimi poradzą. No kiepsko by było dostać od, od, tej E siedem, od tego E cztery właśnie ktoś zebrał, ponieważ to by było siedemset H P. No a w tym momencie zostanie niewątpliwie odprawiona do garażu, dwa tysiące osiemset damage'u i zabawa trwa dalej. Jest kolejny strzał, tym razem E siedemdziesiąt pięć oberwał trzy tysiące dwieście damage'u. Jest, wszedł jeden strzał, no i chwilę zagapienia i udało się strzelić Isowi. No ale udaje się też mu oddać, także nie jest, nie jest tak źle. Kolejny strzał wchodzi, Is tutaj nie będzie mógł na pewno opuścić ciała. O, a jednak <laughs> będzie mógł. Jest, wszedł strzał, no i y, odprawiony do garażu, cztery i pół tysiąca damage'u. W zasadzie po, no nie, już trochę czasu minęło, trochę bitwy minęło, także okej. T pięćdziesiąt siedem Heavy złapany na gąskę, jeśli nie ma zestawu, to już jest tak naprawdę po zawodach, bo on tutaj lufy na pewno nie opuści. Kolejny strzał, trzymany cały czas na gąsce, to jedyne co teraz może, to opróżnić magazynek i yy, zastanowić się, jakim czołgiem następnym zagra. Jest, udało się. Sytuacja dalej mimo ostrego pusha sześć osiem w tym momencie.
osiem osiem, dobra, sytuacja, nazwijmy to, dynamicznie się zmienia. No i teraz w zasadzie udało się wyczyścić prawie całą tą flankę, gdzieś tam z tyłu Tiger dwa jak Tiger. Czy uda się znaleźć przestrzał? Tak, udało się w dolną płytę, także na pewno Decha powtórzy. Blind, nie jestem pewien, czy wszedł, ale wydaje mi się, że wszedł, ponieważ strzelał w to samo miejsce. Chwila, gdzie nic się nie dzieje, jest to dla mnie zaskoczeniem. Tiger dwa już tam gdzieś celuje w jego stronę. Nic, nic, nic. Tiger się sprytnie chowa, chociaż on tutaj za dużo nie będzie miał do powiedzenia. Ale na Erlenbergu właśnie te przejazdy na drugą stronę mapy są najniebezpieczniejsze dla graczy, czyli szybko robimy na przykład push i czyścimy linię jeden, dwa, trzy i później bardzo ryzykowne jest przedostanie się na linię siedem, osiem, dziewięć, ponieważ stanowimy bardzo, ale to bardzo łatwy cel. Już prawie sześć tysięcy damage'u i Decha pruje do przodu, pewnie ma ochotę na więcej. Tutaj zwróćcie uwagę, trzy gwiazdki na lufie, także... A na obiekcie sto czterdzieści naprawdę trzeba świetnie grać, żeby się udało. Tiger łapie się na numer z gąską, a Decha spokojnie celuje, powinno wejść. O proszę, W Z y, wkleja mu peskę, zostaje mu sześćset trzydzieści dwa damage'u. Tygrys dwójka, myślę, że spanikowany. Decha wie, że tygry, Tygrys już nie przeładuje, także spokojne wykończenie. Pojawia się gdzieś tam esetka z tyłu. Sytuacja dalej nieciekawa, bo dziewięć do dziesięciu. Jest W Z, która opchnęła mu peskę, niestety spudłował, a szkoda, bo byłoby to... Mm, um, byliby na zero, tak? No ale nie są, został wyspotowany, także zobaczmy, co będzie robił dalej. Przejeżdża na drugą stronę, S sto W Z z tamtej strony, także pewnie zajmie się tym jak Tigerem, który gdzieś tutaj w tych okolicach jest, dokładnie. Uuu. Był pewien, że nie trafi. Ja też byłem tego pewien. Zobaczcie, jak dynamicznie sytuacja się zmienia. Świetnie sobie radzi, bo eliminuje najpierw ten mm, cel, który sprawi mu najwięcej problemu, a jak Tiger zanim się obrócił, został też wykończony. Gdzieś tam jest Batchat. Zaczęli w końcu wygrywać, jest jedenaście dziesięć. Szukanie przestrzału przez dziurę w murze, przez dziurę w murze, tak, jest już specjalista. No niestety nie udało się klepnąć Batchata na przejeździe. dwanaście dziesięć, także sytuacja zaczyna się klarować. Esto obrywa bez spota, także gdyby nie te budynki, to można byłoby mu jeszcze pestkę opchnąć. osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt osiem damage'u.
Chyba szedł jakiś blind, także może być już więcej. sześć fragów i sytuacja jest W Z, ma na niego przestrzał, także spokojnie cofa. No nie udało się wyspotować, czy nie weszło. W Z próbuje przemknąć, przemyka za trzysta dziesięć i być może przemknie nawet za... Tak, przemyka za sześćset i myślę, że teraz przemyka już za wszystko. Będzie siódmy frag. Obraca bezradnie wieżą i tak naprawdę nie jest w stanie nic zrobić, ponieważ a nie ma go wyspotowanego, dwa nawet gdyby miał, nie byłby w stanie go uderzyć. Już może sobie wybrać inny czołg i pojechać inną bitwę, a D H po siedmiu fragach ma jeszcze dwóch do załatwienia. Znów nie dostaje spota. W tym momencie dostał po strzale, ale wydaje mi się, że S sto wystrzelił, także nie ma problemu. Dokładnie ósmy frag i zostaje jeden Batchatylion dwadzieścia pięć T, którego też trzeba załatwić i przemykał gdzieś w tamtych okolicach. Zwróćcie uwagę, zostały tylko dwie zwykłe pestki i sześć goldowych. Zużył zestaw naprawczy i w sumie tyle. Okej, jest spot na Batchata, także on też musi być ostrożny i tak naprawdę to minimum dwa czołgi mógłby teraz wykończyć ten Batchat, bo osiemnaście procent ma E sto. Mm, obiekt też jest na dobicie na jeden strzał dla Batchata. Co my tu jeszcze mamy? I S osiem, nie wiem ile ma H P. A Batchat, os-, ostatnia informacja, ma tysiąc dwieście H P, także musi oberwać minimum cztery pestki od obiekta, żeby go skasować. Tutaj dobór amunicji na Batchata tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, ponieważ tak czy tak wejdzie. Jedynie czasem od francuskiego dinga, jak niedbale przycelujemy. Jest wyspotowany. No i zobaczmy, co się będzie działo. Pierwszy strzał wszedł. Się zastanawiam, co ten Batchat kombinuje. Jest drugi strzał. Decha ucieka za górkę. Batchatowi jeszcze... Zobaczcie. Uuu, niefajne pudło. Batchat chyba jest nieprzeładowany, bo tylko w taki sposób można wytłumaczyć. Ojej. Wjechał na pole kartofli. Przeładował się. Jezu, tu już chyba ręce się trzęsły albo coś, bo to już któreś pudło z rzędu. Zostaje mu trzydzieści dwa H P, no ale nie można sobie pozwolić na dekoncentrację. No i udało się. Jesteśmy już w garażu. M K, zwiadowca, mm, pojedynkowicz, ogień skuteczny i brutal. Radley Walters, ym, duży kaliber, specjalista i, i się nie podświetli, ja je nie pamiętam. Zobaczmy, jak wyglądało to W szczegółach czterdzieści osiem oddanych strzałów, czterdzieści trzy trafione i chyba trzy nie były trafione w ostatniego batchata, czterdzieści jeden z penetracją, obrażenia jedenaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt, z dystansu większego niż trzysta metrów tysiąc dwieście czterdzieści osiem, udało się zablokować tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt punktów obrażeń, uszkodził dwanaście czołgów, z czego osiem osobiście odesłał do garażu i po spocie zrobił dwa tysiące sześćset dziesięć. Jeśli chodzi o zarobki, dwieście pięćdziesiąt sześć i pół tysiąca, ale po odjęciu amunicji, racji bojowych i naprawy na czysto zostało osiemdziesiąt dwa tysiące. Exp na dziesiątki jest całkiem ok, tysiąc siedemset trzydzieści osiem, a cała bitwa trwała osiem minut i trzydzieści siedem sekund. Zobaczmy, jak wyglądał na tle drużyny, jeśli chodzi o damage. Zwróćcie uwagę, praktycznie sam wygrał tą bitwę, jedenaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt on, a następny tysiąc sześćset dwadzieścia osiem. Także gdyby nie Decha z klanu trzy X R, to drużyna poskładałaby się momentalnie i było, byłaby dla przeciwników bardzo, ale to bardzo łatwa przegrana. Wszystko w odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. To zarąbiście motywuje, pomaga w rozwoju kanału. I do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bane.